Witam, oto całkiem nowy odcinek z auto przed i po liftingu. Porównamy sobie Audi A4 z 2018 roku oraz Audi A4 z 2020 roku. Zaczynamy. Przedliftingowe A4 miało mało zmian, ponieważ to auto również poliftingowe, tylko pierwsze. Miało mało zmian, zmienił się tylko zderzak oraz światła. W Audi po drugim liftingu widzimy wiele zmian. Mamy całkiem nowy grill i inny przedni reflektor i zderzak. Z tyłu mamy wszystko podobne nawet w A4 po drugim lifcie, tylko drobne się zmieniło. Z tyłu nowa grafika świateł i zderzak oraz dyfuzor. We wnętrzu mały ekran centralny oraz analogowy zegar, w dodatku można zakupić wyświetlacz. We wnętrzu zmieniły się drobne zmiany, a największą zmianą jest 12-calowy ekran centralny. Dzięki za oglądanie, zapraszam jutro na nowe motoinformacje i może na nowy top. Zobaczymy. Hej!